Witajcie. Dziś opowiem Wam o książce Auta, maszyny, pojazdy i wszystko do jazdy. Jak łatwo się domyślić, jest to doskonała propozycja dla fanów motoryzacji. Ale nie tylko. W naszym domu jest to zdecydowany strzał w dziesiątkę. To książka po brzegi wypełniona pojazdami, prawdziwymi i wymyślonymi. Każda z maszyn tworzy jakąś historię. Niektóre z nich są krótsze, inne ciągną się przez wszystkie strony. Poznajemy ciekawych bohaterów, między innymi rodzinę świnek, która jedzie na wymarzony piknik nad morze. Po drodze musi przeprawić się nawet przez zamieć śnieżną. Małego chrząszczunia, który chowa się na każdej ze stron. Policjantkę lisiczkę, która na rowerze goni pirata drogowego psa Dingo. Myszkę złotą rączkę, która jako mechanik samochodowy ma zawsze ręce pełne pracy. To książka, w której historia jest pretekstem do pokazania ilustracji. Krótkie teksty wprowadzają nas w świat opowieści i zachęcają do szukania i analizowania. Są tu przeróżne maszyny, tradycyjne, jak autobusy, samochody, specjalistyczne, na przykład lawety, dźwigi, buldożery, wywrotki czy kombajny. I wymyślone pączkowozy, serkowóz, ogórkowozy czy miotłonogi. Ta książka jest też świetną inspiracją do zabaw z dziećmi. Można stworzyć swój własny świat z tradycyjnymi i wymyślonymi pojazdami. My mamy już na przykład ogórkowóz. Podsumowując, auta, maszyny, pojazdy i wszystko do jazdy to świetny trening spostrzegawczości, doskonała inspiracja do rodzinnych zabaw i nauczyciel kreatywności. A przede wszystkim doskonała zabawa dla małych i dużych.